Szanowni Państwo, Służba Zdrowia, periodyk, gazeta kończy siedemdziesiąt lat. Nawet chciałem sprawdzić, jak te gody się nazywają, ale myślę, że trudno znaleźć adekwatne określenie. Chciałbym życzyć całej redakcji, wszystkim pracownikom, dziennikarzom, redaktorom wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Jest to niezwykle ważne, że Polskiej Służbie Zdrowia, polskiemu systemowi ochrony zdrowia towarzyszy troska dziennikarzy, ich praca przez te siedemdziesiąt lat i dziennikarze Służby Zdrowia zapisali się pięknymi zgłoskami w kartach historii tworzenia Służby Zdrowia w wolnej Polsce i w przemianach po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I bardzo dziękuję za tą pracę, za, te, za to poświęcenie. No ale również nie tylko była to działalność tworzenia całego systemu ochrony zdrowia, ale też uczestniczenia w debatach, w dyskusjach, jak służba zdrowia ma wyglądać. W końcu jest to gazeta dedykowana ludziom wolnych zawodów, wszystkich wolnych zawodów w systemie ochrony zdrowia. Jednocześnie oczywiście przed gazetą wyzwania, coraz częściej organizacje pacjenckie są no właściwie pełnoprawnym partnerem w dyskusji nad tym, jak ten system, jak ta opieka zdrowia powinna w Polsce wyglądać. No i życzę oczywiście gazecie, żeby istotną rolę organizacje pacjenckie i pacjenci mieli w tworzeniu kolejnych numerów. Cieszę się, że jest tytuł, który nieprzerwanie wychodzi od siedemdziesięciu lat. Myślę, że ta wiedza, jak wyglądała służba zdrowia przed wielu laty, jak wygląda teraz, jest, jest kluczowa. Wiemy, jak szybko postępuje wiedza medyczna, jak szybko zmieniają się warunki. Dzisiaj nie pamiętamy wielu chorób, które gnębiły Polaków przed lat dwudziestu czy trzydziestu, czy sposoby leczenia, choćby zawału przez leczenie w łóżku przez miesiąc. No, żaden młody lekarz tego nie może pamiętać i Bogu dzięki. Nie pamiętamy również wielu chorób zakaźnych, które dziesiątkowały populację osób po polio. Już nie widujemy na ulicach. Bogu dzięki, dzięki szczepionkom, dzięki działaniom wszystkich ludzi zajmujących się pacjentami i promujących takie, a nie inne zachowania oparte na faktach. I chciałem też podziękować za to, że ta gazeta, ten tytuł, ta redakcja i cały zespół redakcyjny prowadzi Dziennikarstwo oparte na faktach, tak jak evidence-based medicine, tak dziennikarstwo oparte na faktach, szczególnie w medycynie jest to konieczne. Wiemy, jak wiele półprawd i ćwierćprawd krąży w szerokim tego słowa znaczeniu mediach społecznościowych i wiemy, jak łatwo jest pacjentów no, zmanipulować, że dana procedura czy dana terapia jest ratująca i cudowna. Wiemy, że musimy trzymać się kotwic tego, co wiemy na dziś. To się może okazać nieaktualne za parę lat, ale dzisiaj mamy wiedzę ugruntowaną, mamy wiedzę opartą na faktach i potrzebujemy szerokiej współpracy, bo to, że my będziemy to wiedzieli jako profesjonaliści systemu ochrony zdrowia, to jedno. A jak to zakomunikować do wszystkich kolegów, koleżanek, ale też do pacjentów, to drugie. I tutaj pomoc dziennikarzy jest niezwykle potrzebna i konieczna. Jeszcze raz bardzo dziękuję i życzę wszystkiego, wszystkiego najlepszego i kolejnych siedemdziesięciu lat.